Witam, z tej strony Gregor. Dzisiaj was zapraszam na bitewne potworki w Total War Warhammer 2 i dziś zobaczymy sobie krasnoludy Danpersona przeciwko moim wampirzym hrabiom. Rozsiądźcie się wygodnie, a ja zapraszam was do oglądania. Dan Person przeprowadził dość mocno strzelecki i artyleryjski build. Bo mamy tutaj raz, dwa, trzy organki, trzy oddziały gromowładnych, cztery oddziały krasnoludzkich wojowników, dodatkowo zabójcy, gigantów razy dwa, Kowal Run oraz Ungrim, żelazna pięść. Ja w odpowiedzi jako wampiry przeprowadziłem złowieszcze wilczki z tyłu, schowane za krasnoludami. W powietrzu na nocnej marze Lord Wampirów z Lachmi z bezwładem, przepraszam, wskrzeszeniem umarłych, inwokacją Neheka oraz koroną dowodzenia. Na ziemi jest Banszetka oraz Upiorny Król. Dodatkowo mamy tutaj 5 oddziałów zombie, 2 oddziały szkieletów wojowników, upiory kurhanów, cmentarne poczwary razy 2. Dodatkowo jeszcze jest Wargulf i 3 oddziały grobowej straży z wielką bronią, w powietrzu zaś są wielkie nietoperki. Co mogę powiedzieć o buildzie Danpersona? Przede wszystkim za dużo strzelania i artyleria nie jest moim zdaniem najlepszym wyborem na VC, jeżeli nie wiesz, jak jej użyć, bowiem VC potrafi bardzo ładnie wyłączyć tą artylerię i strzelanie. Nawet jeżeli samemu do końca VC nie ma jak strzelać do wroga. Choć widzimy, że organki już strzelają w banszetki. Wiem, że banszetki i upiory kurhanów to dość ciekawy wybór na krasnoludy. Ja lubię za ich wytrzymałość w tym matchupie, bo jednak ich magiczne ataki trochę utrudniają. Ale jak widzimy, już tutaj nietoperki wlatują, wyłączając naraz organki oraz gromowładnych ze strzelania. Tutaj wlatuje inwokacja Neheka, przyzwanie nieumarłych i widzimy, że pojawiają się szkielety, które dorywają się do organków. Wargów tutaj kombinuje, gdzie się wbić. Wilczki już tutaj nadbiegają. Ja się tutaj troszeczkę zagapiłem i wysłałem Lorda Wampirów z Lachmi, żeby się wbił strzelców i już musi uciekać, zanim wbiją się w niego zabójcy, a raczej w nią. Wargów pomaga dorwać tych gromowładnych. Cmentarne poczwary zatrzymują aż dwa oddziały krasnoludzkich wojowników naraz. Nietoperki dalej walczą, a Lord Wampirów z Lachmi dał radę zwiać. Reszta armii moich wampirów już tutaj się wbija, wykorzystując to, że większość strzelania krasnoluda jest związana w walce wręcz. Tak samo tutaj Banszetka walczy z ich zgromowładnymi oraz krasnoludzkimi wojownikami. Widzimy, że już większość organków, jeżeli nie wszystkie organki krasnoluda zostały wyłączone z gry. Gromowładni w większości także, choć dalej się bronią. Kowal Run ze swoimi runami próbuje tutaj wspierać. Cmentarne poczwary dostały wsparcie zombie, zaś grobowa straż próbuje troszeczkę naokoło wbić się tutaj, kiedy szkieleci wojownicy dalej prowadzą tą zażartą walkę.
Wilczki sobie podżerają zabójców gigantów, gdzie to jest mała niespodzianka, bowiem złowieszcze wilki są traktowane jako niewielka jednostka, taka jak zwykły człowiek, przez co zabójcy gigantów nie mają bonusu przeciwko nim. Więc są bardzo dobre te wilczki na ten matchup, jeżeli chcemy mieć mobilność. I coś, żeby się wbiło w tych zabójców gigantów, bardzo szybko ich zaczęło bijać. Tutaj gromowładni są coraz bardziej przytłaczani. Jedni gromowładni się wrócili i już lecą na nich niedobitki nietoperków, ale nie dolecą. Więc już tutaj pędzą cmentarne poczwary jedne. Wargulf pomaga grobowej straży i zombie pokonać tych krasnoludzkich wojowników. Banszetka dalej przytrzymuje w walce gromowładnych i krasnoludzkich wojowników, a już jej pomagają szkieleccy wojownicy z obydwa oddziały. Kowal Run też już tutaj załamuje, jak widzimy. Zabójcy gigantów jedni jeszcze są w miarę dobrej kondycji, ale reszta armii krasnoluda, jak widzimy, nie jest w dobrej sytuacji. Gromowładni obrywają ładne lanie i cmentarne poczwary już się tutaj dobrały do ich bród. Lord Wampirów z Lachmi pomaga trochę z tymi zabójcami gigantów, rzucając jeszcze uwodzenie, przez co mają zmniejszony atak zwarciu oraz zmniejszoną prędkość, przez co i tak wolne krasnoludy są jeszcze wolniejsze. Kowal Run jest ścigany teraz przez Wargulfa. Ulgrim tutaj walczy, próbując dorwać Banszetkę. Kowal Run tutaj dalej obrywa. A zabójcy gigantów są otoczeni. Niestety wampiry i upiory kurhanów powoli tutaj padają. Ale jeszcze kilka krasnoludów wezmą do grobu. Grobowa straż tutaj dorywa krasnoludzkich wojowników z boku. I jak widzimy, Ungrim coraz bardziej obrywa. Jest coraz bardziej otaczany przez te siły nieumarłych. Tutaj jest blobik nieumarłych wokół tych krasnoludzkich wojowników. Lord Wampirów z Lachmi wyłącza z tyłu nadchodzących strzelców, zaś Wargulf wykańcza Kowala Run. I jak widzimy, de facto już tylko zabójcy stoją na polu bitwy, bo krasnoludzkie pozostałe oddziały się już de facto załamują. Z powodu też strat, jakie poniosły krasnoludy tutaj. No i Wargulf ładnie obija. Kowal Run długo już nie pożyje. Gromowładni się jeszcze wrócili, ale upiorny król tutaj się wraca, jeszcze grobowa straż nadchodzi.
Ulgrim nie odpuszcza, dalej walczy, ale jak widzimy, krasnoludzcy wojownicy, którzy nie mają niezłomności, właśnie się załamali. Zostali już tylko nieliczni już zabójcy oraz sam król zabójców Ungrim Żelazna Pięść. Gdzie Lord Wampirów z Lachmi tutaj siedzi na swojej nocnej marze i kombinuje, co tutaj ugrać. Na de facto już ugranej bitwie na pustkowiach chaosu, gdzie jak sobie popatrzymy, no te pustkowia widać, że mają sporo dziwnych rzeczy, jak na przykład tutaj lewitujące skały, gejzery, lawa wychodząca znikąd. No, krasnoludy wybrały sobie ciekawe miejsce na tą batalię, ale jak widać długo już tutaj nie pożyją, zaś ich polegli towarzysze dołączą do nieumarłych legionów nieumarłych tej wampirzej lordowej, <clears throat> wampirzej lady Lachmi. Zabójcy już są dosłownie pojedynczy. Został jeszcze sam Ungrim, który najwięcej chyba z tych zabójców ubił. Więc bitwa, jak widzimy, trochę trwa i pozwolę sobie trochę przybliżyć, żebyśmy mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Lady Wampirów z Lachmi już tutaj zwiała. Ungrim dalej walczy, ale Wargulf już tutaj go obija. Jeszcze są wokół grobowa straż, są zombie, są szkielety. Więc nie można de facto stwierdzić, co go szybciej ubije. Nawet Banszetka tutaj dalej walczy i stoi. I jak widzimy, wróg się tutaj poddaje. I tak jak widzimy, bardzo mocno strzelecki build. Najwięcej ubili ci zabójcy, jak i Ungrim, ale pozostała armia krasnoluda praktycznie nic nie zrobiła. Organki zostały wyłączone bardzo szybko. Jak widzimy, pieski się nażarły na tych gromowładnych, jak i na organkach. Grobowa straż też miała się przez co przemielić. Wargulf też tutaj poobijał i załatwił tego kowala run, dając mi tutaj łatwe moim zdaniem zwycięstwo. I jak widzimy, artyleria nie jest aż tak dobrym pomysłem przeciwko VC, bo można ją łatwo wyłączyć. Bardziej, jeżeli idziemy przeciwko VC, musimy się przygotować bardziej na to, że i tak VC nas zaatakuje, ale to nie oznacza, że bierzemy dużo artylerii. Jedne organki mogły być jeszcze ok, powiedzmy dwa oddziały gromowładnych. Ale by się przydały takie rzeczy jak na przykład górnicy z ładunkami wybuchowymi. Ale cóż, to byłoby na wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie.